Odkurzacz pionowy Roborock F25 Combo łączy 5 funkcji: odkurzanie na sucho i mokro, mycie podłóg, suszenie oraz usuwanie kurzu i roztoczy. Odkurzacz pionowy, ręczny i mop elektryczny w jednym skutecznie usuwa zabrudzenia z podłóg, dywanów, tapicerek oraz trudno dostępnych zakamarków. Dzięki pojemnej baterii odkurzacz pracuje nawet do 60 minut na jednym ładowaniu. Bez pośpiechu odkurzysz całe mieszkanie, a kurz, sierść i inne zabrudzenia znikną za jednym podejściem. Odkurzacz skutecznie usuwa mikroskopijne zanieczyszczenia o wielkości nawet 0,3 mikrometra, tak małe, że praktycznie niewidoczne gołym okiem. Efekt? Mniej kurzu, mniej alergenów i czyste, zdrowe powietrze. Dziecko śpi za ścianą, a ty musisz odkurzyć stłuczoną szklankę? Pięciostopniowy system redukcji hałasu obniża poziom dźwięku do 73 dB w trybie eko, dzięki czemu odkurzacz jest doskonałym wyborem dla rodzin z dziećmi oraz właścicieli zwierząt. Stacja bazowa nie tylko ładuje urządzenie, ale także automatycznie myje i suszy wałek po zakończonej pracy. Woda o temperaturze 90 stopni skutecznie usuwa zabrudzenia i zabija bakterie. Następnie suszarka szybko i bez zbędnego hałasu przygotowuje sprzęt do kolejnego użycia. Obsługa odkurzacza jest prosta i intuicyjna. Wyświetlacz na uchwycie pokazuje stan naładowania, wybrany tryb oraz poziom zapełnienia zbiorników. Odkurzacz również samodzielnie przekazuje najważniejsze informacje za pomocą powiadomień głosowych. Odkurzacz Roborock F25 Combo łączy 5 funkcji w jednym urządzeniu. Długi czas pracy na jednym ładowaniu oraz skuteczne usuwanie roztoczy i alergenów sprawiają, że to idealny wybór do codziennego sprzątania. Dowiedz się więcej na stronie euro.com.pl.